Witam Was bardzo serdecznie, ja mam na imię Piotr, a to jest...
Amélie from France.
Dokładnie, Amelie to moja dziewczyna, jeśli ktoś nie wie, Amelie pochodzi z Francji. Pragnę jej udowodnić od jakiegoś czasu, że polski wcale nie jest takim trudnym językiem i wybrałem dzisiaj parę polskich typowych przysłów, żeby jej pokazać, jak łatwe one są i logiczne do przyswojenia. Tak, Amelie? Do you like Polish language? It's very easy, isn't it?
Nie wiem.
Pierwsze przysłowie. A już był w ogródku, już witał się z gąską.
A już był ogródku, cześć, witaj się ogródstwo.
A już był w ogródku,
A już był ogródku,
a już witał się z gąską.
a już witaj ksiądz. <laughs> Where I am?
Come on.
Where I am? I don't.
A już był w ogródku, już witał się z gąską.
A już był ogródku. Jest, a już był ogródku, witaj już gąsku.
Widzę, że to będzie bardzo ciężka lekcja. What does it mean? I told you before, I told you, just say, I told you before, I swear to God, I told you.
I forgot! I forgot!
He was already in the garden. How you like my British accent? Oh, he was already saying hello to the goose. Bogatemu to i byk się ocieli.
Bogatemu to i byk się ocieli.
Ocieli.
The bull can get pregnant.
Very good. Byłoby dłuższe lato, gdyby nie zima.
Bugła by, hein?
Byłoby dłuższe lato,
Byłoby dłuższe lato, gdyby nie zima.
gdyby nie zima.
Summer will be longer if winter won't exist. Wouldn't exist.
Oh, very good!
Yay!
Yeah! I think that's something what everyone want to tell you. Szczerzysz się
Cieszę się jak czerwaty
jak szczerbaty na suchary.
na suchale. <laughs>
Co ma piernik do wiatraka?
Co ma piewnik do wiatraka?
Ej, tak serio, zawsze się tak mówi, co ma piernik do wiatraka. Tak naprawdę piernik jest zrobiony z mąki, a w wiatrakach robiło się mąkę, więc coś tam ma, tak? A się na pewno ze mną zgodzi, czyli cała Francja się z tym zgadza, tak?
Tak.
Co robisz? Drzwi do lasu?
Co robisz? Drzwi do lasu?
Not tree do lasu.
Drzwi.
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 Can you say R? R. R. No, your tongue needs to go.
I.
R.
<laughs>
Rrr, rura, rower.
Rura, rore. <laughs>
Dobra jest zupa z bobra, a jeszcze lepsza z wieprza.
Dobra, że zupa de Teresa.
Dobra jest zupa z bobra, a jeszcze lepsza z nietoperza.
Dobra lista lesta, a deszcz to no poma.
No to poma? Amelie i ryby głosów nie mają.
<laughs>
Okej. Dzieci i ryby głosu nie mają.
Dzieci i ryby gusno nie nago.
Dzieci i ryby głosu nie mają, tak jak ja.
Dziuszczu i ryby
Głosu nie mają,
głosu nie mają,
tak jak ja.
tak jaka.
Ja.
Jaka.
<laughs> Jak? Tak jak ja.
Tak jak ja.
Good! Oh, so you just say that children and fish have no voice, exactly same like me.
<laughs>
<laughs>
To zostań.
O. Obijać się jak Żyd po pustym sklepie.
Obijać się like Drzej
Obijać się jak Żyd po pustym sklepie.
objaśnić jak Żyd po pustym sklepie.
You really racist, Emily. Unbelievable.
Ah, I don't understand what I'm saying.
You French people, come on. Święta, święta i po świętach.
Święta, święta i po świętach.
Amelie, mam nadzieję, że jesteś z siebie dumna.
Tak?
Podziękuj, możesz podziękować wszystkim bardzo ładnie. Czy jak Cejrowski, kiedy mu mówi do tych dzikich ludów w Afryce po polsku, a oni tak patrzą tylko z tymi dzidami i nie wiedzą, o co chodzi, tak?
Tak.
Tak właśnie <laughs> wygląda nasz związek. Pytam się, mogę dzisiaj się sam upić, a później iść na dziewczynę?
Tak?
<laughs> Dziękuję. Dobra, dzięki wam za uwagę. Witam także wszystkich nowych subskrybentów po ostatnim wywiadzie z Dawidem, któremu jeszcze raz dziękuję. I napisałem już do innych youtuberów, by przeprowadzić z nimi podobne rozmowy, więc zobaczymy. Czekam ciągle na odpowiedź, zobaczymy, co z tego wyniknie. No a w międzyczasie macie ten oto filmik z Amelie. Lubicie Amelie z tego, co widziałem w komentarzach. Proszę nie pisać żadnych sprośnych rzeczy. No. Postanowiłem założyć sobie konto na Twitchu, więc jeśli ogląda to ktoś, kto pasjonuje się grami, lubi oglądać jakieś let's playe, jakichś streamerów, no to będziecie mieli okazję. Dam link poniżej do mojego kanału na Twitchu, więc jeśli chcecie zobaczyć, to wbijajcie. Dam znać na Facebooku albo też na YouTubie informacje o tym, kiedy będę nagrywał live'a.
Ok, merci d'avoir regardé cette vidéo. Si vous avez aimé, n'oubliez pas de vous inscrire à la chaîne YouTube. Et si vous souhaitez d'autres vidéos comme ça, n'hésitez pas à le dire en commentaire. Merci beaucoup. Mouah.
Mua!
<laughs>
Au revoir.
Au revoir.